Parę słów trzeba powiedzieć o zasiadce. Jesteśmy na zbiorniku przepływowym. Temperatura jest ekstremalnie wysoka. Jakieś 33 stopnie w cieniu. Gorąco niemiłosiernie. Temperatura wody też około 24 stopni. Tak więc wysoka. Przyjechaliśmy dzisiaj rano, bardzo wcześnie, o godzinie około 4 już byliśmy nad wodą. Powywoziliśmy zestawy. Postawiliśmy dwie kamery. Pierwsza kamera i pierwszy zestaw znajdują się tam w naszym stałym miejscu. Na jakieś 100 metrów od stanowiska. Proszę bardzo, mamy bojkę. Tak wygląda nowa wersja kamery. Nie rzuca się w oczy. Drugi zestaw tak nietypowo, bo w okolicach otwartej wody, w okolicach środka zbiornika. Tam znajduje się takie wypłycenie bardzo wyraźne i u progu tego wypłycenia, gdzie przechodzi z 3,5 na około metr, to tak na takiej półce mniej więcej na głębokości 2,5 metra zestaw postawiony. Fajne miejsce też znajduje się tutaj, po lewej stronie. Nie wiem, czy na noc tam nie przywiozę zestawu, bo na tej kamerze, która jest ustawiona w miejscu tym na otwartej wodzie, po prostu nic się nie dzieje, nawet nie widziałem żadnej płotki od rana. Około godziny 6:30 tam powędrował zestaw, powędrowała zanęta i nic się tam kompletnie nie dzieje. Natomiast na tym drugim zestawie przy brzegu, przy trzcinach, no już coś tam, no to właściwie od rana płocie pływają, ale tylko płocie, nic większego. To aż jest dziwne, bo 2 lata temu tutaj na kamerach widziałem piękne liny, duże leszcze, karpie.
Fakt, że pogoda była trochę inna, no ale mniej więcej ten sam okres. No a teraz nie ma praktycznie żadnej dużej ryby. Teraz pytanie, czy to przez to, że jest ten biały pył na wodzie, bo zawsze jak ten biały pył na wodzie, takie powiedzenie dziś się utrwaliło w naszym środowisku, że jak ten biały pył jest na wodzie, to żadna ryba nie bierze. Coś tu może jest. Ale zobaczymy, może po prostu przez tą temperaturę, te 33 stopnie, ryba po prostu nie żeruje i dopiero zacznie się dziać późno wieczorem lub w nocy. Zobaczymy, no. Mam nadzieję, że tak. Mamy teraz obraz z kamery numer 1, czyli tej przy brzegu przy trzcinach. Mieliśmy bardzo dobrze widoczną kulkę na zestawie waftersa, ale przez to żerowanie płoci ona została przykryta takim lekkim namułkiem. Już jej tak dobrze nie widać. Natomiast nie sądzę, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie, jak przypłyną karpie, zaczną zasysać ten muł. Na kulkę też trafią, także nie mam zamiaru na razie tego przewozić. Tu mamy miejsce numer 2, czyli to na otwartej wodzie. Kompletnie nic nie ruszone. Pelet się rozpuścił. Porozpadał, tam w oddali widoczne kulki. No nawet nie ma małej płoci. Kompletnie.
Przewieźliśmy drugą wędkę z tego miejsca na otwartej wodzie. Przewieźliśmy tam. Takie piękne miejsce jest, no po prostu nie mogłem tam nie postawić zestawu, mimo że już tam miewałem, jak tutaj byłem wcześniej i nic nie było. Natomiast zauważyłem, że tam żeruje jakaś większa ryba, bo widziałem, jak na powierzchni się pokazała i ruszały się trzciny. Tak więc myślę, że warto tam ten zestaw postawić. A tam, w tamtym miejscu, gdzie ten zestaw był wcześniej, czyli na otwartej wodzie, mamy postawioną kamerę, więc w każdej chwili będziemy mogli podejrzeć, co tam się dzieje. Jeśli się pojawią jakieś ryby, to zawsze ten zestaw można tam z powrotem przewieźć. Tu musimy mieć delikatnie ustawiony hamulec, bo na tych podpórkach to ta wędka się średnio trzyma, jak coś weźmie, żeby nam nie pojechało z wędką. Wideotronik działa. Hamulec delikatnie. Wędka się trzyma. Teraz tylko czekać. Tak jak już mówiłem, druga wędka została przewieziona. Postawiliśmy ją przy brzegu, przy takich trzcinach, które wchodzą do wody. Widzieliśmy tam jakąś żerującą większą rybę. Ogólnie drobnica też się tamtego brzegu trzymała, więc po prostu ten zestaw przewieźliśmy, a tam na środku, gdzie było nęcone, została kamera, także mamy ciągły podgląd na to miejsce. Będziemy sobie podglądać, co tam się dzieje, czy ta zanęta w ogóle znika. No jak na razie tam się nie działo kompletnie nic, nawet płoci nie było, więc nie było sensu tamtego zestawu na razie trzymać. No zobaczymy rano, co będzie pod kamerą. A tutaj, jak widać, żadnej większej ryby, same płocie. I to takie małe. Ciekawe.
Tu jak widzicie na stojaku jedna wędka, bo tamto miejsce, w które wywiozłem, jest po drugiej stronie tego cypla, na którym siedzę, więc musiałem rozłożyć podpórki. Kamera znajduje się około 100 metrów od brzegu, na głębokości 3 metry. Dno jest takie lekko miękkie na mułek. Woda, jak na ten zbiornik, jest stosunkowo przejrzysta. Dlatego mamy całkiem niezłą widoczność. Tym razem mamy to w ten sposób zorganizowane. W tej walizce po lewej stronie znajduje się rejestrator z detekcją ruchu. Natomiast funkcję wyświetlacza pełni mobilny telewizor Ferguson. Całkiem fajnie, bo mamy obraz na ekranie ponad 10 cali. Oszczędzamy trochę energii, bo nie czerpiemy zasilania monitora z ogniw kamery, tylko mamy osobny telewizorek z akumulatorem. Tutaj oglądamy sobie meczyk Anglia-Szkocja. Jeśli chcemy, to w każdej chwili możemy sobie przełączyć na obraz z kamerki. Chwilka. Cyk, mamy obraz z kamery. Akurat teraz na nieszczęście nasze nic się nie dzieje, więc możemy sobie z powrotem przełączyć na meczyk i oglądać dalej, bo jest bardziej emocjonujący póki co niż to, co się dzieje pod kamerą, niestety.
Mamy godzinę 6 rano. Słychać, że żwirownia już pełną parą pracuje. Trochę nieprzyjemny ten hałas. Kamera uruchomiona już od jakiejś ponad godziny. Ale niestety pustka. Totalna pustka. Rzadko się zdarza, żebym o 6 rano już zaczynał się zbierać, ale właśnie w tym momencie tak zdecydowałem, bo bez sensu jest dalsze siedzenie. Z tego względu, że dzisiaj ma być jeszcze goręcej niż wczoraj. Wczoraj było 33, dzisiaj może być i 34 nawet. Mam teraz okazję, jest taki fajny, chłodny poranek, mam okazję zwinąć namiot, posprzątać trochę, więc wstałem i właśnie to robię. Przez noc oczywiście nic się nie działo, zarówno na jednej, jak i na drugiej kamerze. Praktycznie żadnych większych ryb. Teraz popłynąłem, przywiozłem zestaw, no ale nie ma to większego sensu. Właśnie teraz dzięki kamerze wiem, że w moich łowiskach nic się kompletnie nie dzieje, zanęta leży nieruszona, ryba nie żeruje, więc no dalsze siedzenie po prostu. Oczywiście mogłoby być tak, że coś by dzisiaj weszło wieczorem albo rano, ale wydaje mi się, że szansa na to jest minimalna, naprawdę. Tak powiem, straty przewyższają zyski, więc nie ma sensu dalej męczyć się w tym upale i siedzieć. Dlatego tak powiedzmy do godziny 11 chcę już być zwinięty całkowicie.
Koniec zasiadki. Chyba powiem nareszcie, bo naprawdę miałem w tym momencie chyba jedno z najgorszych zwijań w życiu. Po prostu jest tak niemiłosiernie gorąco, a jeszcze zaspałem. Całe szczęście, że wstałem o 5 rano i zwinąłem sobie namiot. Później jeszcze trochę podrzemałem, no ale podrzemałem do 10 zamiast do 8, tak jak było w planie. No i niestety musiałem ponton, wędki sprzątać ogólnie przy tym skwarze. No naprawdę jest gorąco. No i co, oczywiście w nocy nic nie było. Coś mi w nocy lekko przestawiło kamerę numer 1. Tą tutaj po prawej stronie tam. Nie wiem, co to było. Trudno mi powiedzieć, brania żadnego nie było. Podejrzewam, że bóbr przepływał i gdzieś ją trącił. Kamera, no musiałem ją poprawić, bo tak trochę kadr się zepsuł. No ale poprawiłem ją o tej 5 rano i nic, obserwowałem. Później spałem oczywiście, no ale jak tak gdzieś jednym okiem zerkałem na ekran, to nic po prostu się nie pojawiało. Same jakieś malutkie płotki. Kamera numer 2, czyli przy tym wypłyceniu na otwartej wodzie, totalne zero. Pelet nieruszony, rozpuszczony, taki kożuch po prostu na dnie. Tam nawet płoci nie było. Ale co ciekawe, w miejscu numer 3, czyli tym tutaj z boku, tam tak zanęciłem bardzo punktowo, wrzuciłem kilkanaście kulek, garść peletu, postawiłem zestaw na noc, brana nie było, ale popłynąłem tam, no teraz już tak gdzieś koło 11 z kamerą. I słuchajcie, wszystkie kulki oprócz jednej, tej, która była na zestawie, były wyjedzone. Czajcie to? Nie wiem, kurde, może to jakaś kaczka, bo tam jest dość płytko, łabędź albo nie wiem, albo ryba, no ale to bardzo mnie to zastanawia. No dokładnie popatrzyłem kamerą, nic wokół nie było, tylko ta jedna kulka na zestawie. Wiem, że to na zestawie, bo jak bardzo blisko jest dość czysta woda, bardzo blisko kamerą się zbliżyłem do tej kulki, to widziałem, że to jest kulka na zestawie. No ciekawa sprawa, bo no to właśnie tamto miejsce, gdzie jakieś tam widziałem wczoraj żerowanie ryby. No ale czemu brania nie było? No kulka była zaprezentowana dobrze. Był to Wafters Mainline'a. Jakiś owocowy, taki żółty, już nie pamiętam smaku. No ale o dziwo nic go nie zostało, chyba że tak było jak na tym poprzednim wyjeździe, że miałem taką sytuację, że amur po prostu zassał.
Po 2 sekundach wypluł. Nie zaciął się, no bo wiadomo, że amura trudniej jest zaciąć, ale wydaje mi się, że się nie zaciął przez to, że był dość długi przypon i miękka plecionka. Gdyby był sztywniaczek, no to mógłby się zapiąć. I tutaj właśnie na tym zestawie po prawej stronie miałem założonego sztywniaczka. No ale tam z kolei nic nie wpływało. No a tutaj miałem klasyczny przypon, no i skończyło się jakie skończyło.